Izraelskie media potwierdzają doniesienia saudyjskiego dziennika Elaf. Lotnictwo Izraela około 2 tygodnie temu przeprowadziło symulację uderzenia na Iran. Co więcej, zgodnie z nowymi informacjami do obserwacji tajnych ćwiczeń dopuszczono amerykańskiego oficera. The Jerusalem Post przekazuje, że operacja i tajne ćwiczenia miały miejsce około 2 tygodnie temu i obejmowały kilkadziesiąt samolotów. Amerykańskiemu oficerowi udzielono pozwolenia na uczestniczenie jako obserwator w ćwiczeniach izraelskich sił powietrznych. W artykule czytamy: według raportu fakt, że Amerykanom wolno było przebywać w miejscach, do których normalnie nie mają wstępu, ma ogromne znaczenie, zwłaszcza że ma to miejsce w trakcie rozmów w Wiedniu o powrocie do umowy nuklearnej między światowymi mocarstwami a Iranem. Szkolenie podobno obejmowało szereg scenariuszy, w tym tankowanie w powietrzu, uderzenia dalekiego zasięgu i radzenie sobie z pociskami ziemia-powietrze. Oprócz ćwiczeń lotnictwa Izrael dołączył po raz pierwszy do dużych ćwiczeń marynarki wojennej pod przewodnictwem USA na Morzu Czerwonym. Izraelska marynarka bierze udział w dużych ćwiczeniach marynarki wojennej prowadzonych przez Amerykanów, które rozpoczęły się w poniedziałek wraz z dziesiątkami innych narodów, w tym tymi, z którymi Izrael nie ma formalnych powiązań. Według US Navy ponad 9000 osób z 60 jednostek wojskowych bierze udział w międzynarodowych ćwiczeniach morskich znanych pod akronimem IMX, które skupiają się na bezzałogowych systemach morskich i wykorzystaniu sztucznej inteligencji. Ponadto Izrael zapowiedział, że otoczy się obronną laserową ścianą. Jest to nowa technologia przechwytywania pocisków, która będzie gotowa w ciągu roku, co ogłosił premier Izraela Naftali Bennett we wtorek w przemówieniu w Instytucie Studiów nad Bezpieczeństwem Narodowym w Tel Awiwie. IDF zacznie używać laserowego systemu przechwytywania w przyszłym roku, najpierw eksperymentalnie, a później operacyjnie, zaczynając od południowej części kraju. To pozwoli nam w perspektywie średnio- i długoterminowej otoczyć Izrael murem laserowym, który ochroni nas przed pociskami, rakietami, dronami i innymi zagrożeniami, które zasadniczo odbiorą najsilniejszą kartę, jaką nasi wrogowie posiadają przeciwko nam, powiedział Bennett. Bennett mówił też, że rozpoczęła się kampania na rzecz osłabienia Iranu.
Ta kampania obejmuje wszystkie wymiary: nuklearny, gospodarczy, cybernetyczny, jawny i tajny. Dotyczy działań samodzielnych i we współpracy z innymi. Im słabszy jest Iran, tym słabsi są jego pełnomocnicy. Im bardziej głodna jest ośmiornica, tym bardziej wysychają jej macki. Bennett wyraził nadzieję, że rozmowy nuklearne między mocarstwami światowymi a Iranem skończą się bez porozumienia, ponieważ ta umowa jest zła dla Izraela. Usunięcie sankcji i zalanie irańskiego reżimu miliardami dolarów oznacza więcej rakiet, więcej dronów, więcej komórek terrorystycznych, więcej cyberataków i operacji propagandowych. Izraelska strategia walki z Iranem będzie obowiązywać niezależnie od wyników w Wiedniu, ponieważ nawet przy porozumieniu uważamy, że Irańczycy nadal będą Irańczykami, dodał Bennett. Jeżeli podpisane zostanie porozumienie i przepływ dolarów zostanie wznowiony, wszyscy rozumiemy, że irańska agresja tylko wzrośnie w regionie. Tak mówił premier Izraela. W ostatnim czasie w izraelskich mediach głośno było także na temat zakłócania elektromagnetycznego systemów GPS w regionie przez Rosję. Dziennik Haaretz donosił, że w ostatnich tygodniach piloci linii lotniczych mieli do czynienia ze zjawiskiem, które powtórzyło się po trzyletniej przerwie, czyli poważnymi zakłóceniami GPS w samolotach przygotowujących się do lądowania na lotnisku Ben Guriona. Informacje ujawniono w poniedziałek w wieczornych wiadomościach kanału 11. Aktywność armii rosyjskiej w bazie Hmeimim w portowym mieście Latakia w Syrii za pomocą zaawansowanych i potężnych systemów obronnych spowodowała zakłócenia elektromagnetyczne we wschodniej części Morza Śródziemnego, co skutkowało również zakłóceniami urządzeń pokładowych podczas lądowania samolotów w Izraelu. Izrael wysłał wiadomość do Rosjan, że korzystanie z systemów im szkodzi, ale Rosjanie stwierdzili, że systemy używane są do ochrony ich żołnierzy. Teraz Izrael ma pracować nad neutralizacją zakłóceń spowodowanych przez rosyjskie systemy. Niektórzy w Izraelu ocenili, że Rosja próbowała w ten sposób pokazać, kto jest bossem w Syrii w związku z atakami przypisywanymi Izraelowi w tym regionie.